Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Tomasz Zakrzewski, a to jest program Krótka Piłka. Witam Was w tradycyjnym składzie wraz z
Kubą Kolbergiem.
Bartkiem Idzikowskim, cześć.
Ćwierćfinały europejskich pucharów, pierwsze mecze już za nami. Myślę, że nie było niespodzianek, ale były pewne rozczarowania i tym rozczarowaniem myślę, że mogło być Napoli na przykład, które przegrało z Milanem 0-1. Co powiecie mi o tym meczu?
No rozczarowaniem myślę, że poniekąd można określić całe to spotkanie, bo wiemy, że włoska piłka w tym sezonie słynie choćby z dużej ilości bramek, a tutaj skromne 1-0 po mocno średnim meczu tak naprawdę w wykonaniu obu ekip, bo Milan wygrał wprawdzie 1-0, ale po prostu strzelił to, co miał. To nie były jakieś fenomenalne zawody w ich wykonaniu. Wiadomo, Napoli ostatnio przyjęła od nich czwórkę, więc tutaj też na pewno mieli się na baczności, plus jeszcze nie było Wiktora Osimhena, który no jest kluczem obok Kvaratskhelii jednak w tej formacji ofensywnej w Neapolu. Myślę, że kibice oczekiwali czegoś więcej, niedosyt na pewno pozostaje, a Milan zagrał swoje. Milan zagrał sobie spokojnie te 1-0 na San Siro, zrobili sobie tą zaliczkę, nie w pięknym stylu. Drugi mecz będzie na pewno bardzo otwarty, więc tutaj nic jeszcze nie jest zamknięte. No i co? Wiele zależy, myślę, od zdrowia Osimhena, tak? Czy już będzie zdrowy na ten drugi ćwierćfinał, czy też nie. Sprawa otwarta bardzo.
No Luciano Spalletti się wypowiadał na ten temat, że Osimhen ma być gotowy już na rewanż, więc to na pewno będzie duża zmiana i na pewno duży przypływ jakby siły ofensywnej w Neapolu, bo miałem wrażenie, oglądając skróty spotkania, że Kvaratskhelia był tam sam i nawet ani Piotr Zieliński, ani reszta zawodników bardziej ofensywnie przysposobionych dla Neapolu nie sprawiała zagrożenia kompletnie dla Milanu. W statystykach to Milan i tak jest gorszy. Widać, że to Napoli prowadziło grę, ale Milan zagrał to, co gra najlepiej, czyli zagrał kontrę bardzo ładnie przeprowadzoną, to nie ma co tutaj odbierać zawodnikom AC Milanu.
Mhm.
Ale tutaj, no, tak jak mówiliście, w lidze było 4-0, ale mam wrażenie, że dlatego Napoli zagrało tak trochę spokojniej i nie dało sobie dać tej swojej ofensywnej gry otwartej, bo oni lubią walczyć cios za cios i tylko wtedy, gdy oni kończą sytuację, a rywal, nie Real, ma problemy.
No tak, gorzej jak jedziesz cios za cios i dostajesz sam 4, nie oddając ani jednego, więc...
Tak. No właśnie, więc tutaj, a że było to spotkanie na San Siro, to myślę, że Napoli nawet się nie załamuje tym wynikiem, bo wie, że na stadionie w Neapolu będzie kompletnie inna historia i to będzie totalnie inny mecz.
No na pewno Milan ma haka, że tak powiem, na Napoli, ale można było się spodziewać takiego spotkania, bo oprócz Wiktora Osimhena też nie było tak naprawdę drugiego napastnika w Napoli, który mógłby zagrać jakoś nawet, nie wiem, wziąć grę na siebie jakiegoś obrońcę.
Mhm.
Więc no na pewno Milan wygrał, ale nie wygrał przekonująco, także za tydzień jest rewanż i na pewno Myślę, że Napoli jeszcze nie powiedziało ostatniego słowa w tej edycji Ligi Mistrzów. Drugim rozczarowaniem, o którym warto powiedzieć, na pewno jest trochę Benfica, na którą wszyscy po cichu trochę liczyliśmy.
No tak, zgadza się. Ja też we wcześniejszych materiałach mówiłem, że bardzo kibicuję tej Benfice i liczę na nią, ponieważ nie dość, że oni w grupie nie przegrali żadnego meczu, a mieli tam m.in. PSG, to naprawdę prezentowali bardzo fajny, otwarty, ofensywny futbol. No a tutaj przyjechał do nich Inter, który jest taki dość chimeryczny w tym sezonie. Raz do przodu, raz do tyłu i tak ciężko tak naprawdę się po nich czegoś spodziewać. Dużo zależy od skuteczności wielkiego Romka Lukaku. No tym razem jego występ był poprawny, mimo tego, że właśnie strzelił bramkę właśnie, więc no mamy 2-0.
No, ukąsił z karnego chyba.
Tutaj ciężko będzie, myślę, tej Benfiki na wyjeździe jeszcze ukułać ten awans. Mimo wszystko, że mówi się, że te 2-0 to najgorszy wynik tak naprawdę, no bo jednak wiadomo, tracisz jedną, no już jest kontakt, nie? A przy kontakcie, no to jedna akcja tak naprawdę może zmienić przebieg całego spotkania. Nie można na pewno Benfiki jeszcze skreślać, ale mocno pod górę sobie zrobili tą przegraną na własnym stadionie.
No ale na pewno ciekawa jest perspektywa tego, że w półfinale możemy liczyć nawet na derby Mediolanu.
No teraz to na pewno, gdzie wcześniej nawet jak tutaj z Kubą robiliśmy nasze takie predykcje, to w ogóle nie typowaliśmy, żeby żadna drużyna z Mediolanu przeszła do następnej fazy rozgrywek.
Mhm. Dokładnie.
Teraz widzimy, jak tutaj się to obraca. Myślę, że Benfica nie będzie miała aż tyle sił i takiego pomysłu na grę, bo jak wiemy, Inter gra trójką z tyłu, gdzie na wahadłach mają nie bocznych pomocników, tylko obrońców, więc nie zdziwię się piątki z tyłu na własnym stadionie i spokojnego dowiezienia tego rezultatu, bo Inter wie, że liga na pewno jest nie do zdobycia, tam tylko są opcje walczenia o pozycję poniżej pierwszego miejsca, gdzie też są w bardzo niekorzystnej sytuacji, bo ta forma teraz nie jest za dobra, nikt tam jakoś zbytnio nie radzi sobie dobrze z przodu, dużo remisów, porażek, więc Inter musi walczyć o przynajmniej laury za Ligę Mistrzów. Wiadomo, że będzie to ciężkie, bo oni są w tej łatwiejszej drodze drabinki i potem spotkają się naprawdę z potentatem, ale na ten moment widać, że Inter potrafił się w najważniejszym momencie chyba dla nich zrehabilitować po tym wszystkim i zwyciężyć to spotkanie.
No Benfica złapała zadyszkę, ale też coraz większą zadyszkę łapie Bayern Monachium.
No tak, szczerze mówiąc, tego takiego wyniku, jak i przebiegu tego spotkania chyba nikt się tak naprawdę nie spodziewał, bo to już było kolejne spotkanie Pepa Guardioli z Thomasem Tuchelem. No i znowu to Hiszpan wychodzi, że tak powiem, z tej konfrontacji zwycięsko.
No i teraz pytanie, czy tam w zarządzie Bayernu nie plują sobie w brodę, że tak powiem, że podjęli taką, a nie inną decyzję z tym Julianem Nagelsmannem. Wiadomo, no myślę, że tam po prostu w środku poszedł jakiś mega kwas, bo Bayern to zawsze był zespół na tyle mądrze prowadzony, że oni by sobie nie pozwolili tak po prostu, żeby w najważniejszym momencie sezonu, przed ćwierćfinałami, w walce o mistrza, gdzie w tym sezonie jest naprawdę bardzo ciężko, bo tam jest ścisk, no teraz już wiadomo, głównie z Borussią została ta rywalizacja o mistrzostwo. Chociaż ostatnio obie ekipy tak grają, jakby nie chciały tego mistrza zdobyć, bo głupio po prostu tracą punkty. Na City profesura. Co by nie mówić, jak wcześniej chwaliliśmy Bayern, choćby szczególnie za ten środek pola, gdzie tam Goretzka z Kimmichem rozdawali karty, Tomek Müller grał jak niemiecki Messi, powiedzmy tak, bo ta jego skuteczność po prostu i to, jaką on różnicę wnosił do swojego zespołu, może nie grał efektownie, ale grał efektywnie, to było coś genialnego, a w tym meczu to byli chłopcy.
Thomas Müller chyba słowo klucz. Nie postawił na niego Thomas Tuchel, nie wiadomo czemu, bo z tego co wiem to nie jest kontuzjowany.
Mhm.
W tym meczu z Borussią zadziałał chyba efekt nowej miotły, ale właśnie wtedy kluczową postacią dla Bayernu był właśnie Thomas Müller, który strzelił dwie bramki. Teraz nie wiadomo dlaczego Thomas Tuchel nie postawił na niego. No i co no? Trójkę wrzuciła drużyna z Manchesteru.
No szczególnie, że od lat jednak Thomas był postacią, od której w ogóle się zaczynało budowę tego zespołu z Bawarii, więc niewystawienie, i może inaczej, postawmy się na miejscu Tuchela. Jesteś w nowym klubie z wielkimi oczekiwaniami i przede wszystkim wielkimi aspiracjami na nawet jeszcze potrójną koronę w tamtym momencie, jak przychodził. I tu mamy tak, na dzień dobry, faktycznie pokonujemy tę Borussię w debiucie i to w genialnym stylu 4-2. Fajnie się ten mecz też przede wszystkim oglądało, Bayern pokazał pełną dominację. A i potem tak, w plecy od Freiburga w Pucharze Niemiec jedziemy do domu.
Tak.
W plecy 3-0 z Manchesterem City na Etihad. Oni przyjadą, ale czy trzybramkową różnicę da się odrobić, grając na Erlinga Haalanda?
Myślę, że się da, ale to nie jest ten Bayern Monachium, który jest do tego zdolny. Jeszcze teraz ten kwas, który wyszedł pomiędzy Sadio Mane i Leroyem Sané.
Mhm.
No na pewno tam sytuacja w szatni jest napięta i myślę, że nie będą w stanie się pozbierać. Po tym Bawarczycy dodatkowo jeszcze ten fatalny występ Dayota Upamecano, jednak tak naprawdę przy dwóch bramkach no dosłownie, tracił głupio piłkę, nawet jako ostatni stoper tam wchodził w jakieś niepotrzebne dryblingi, skrzętnie wykorzystywał to Jack Grealish.
B-klasowiec.
No i zdecydowanie, no jedyną pozytywną postacią chyba drużyny z Monachium był Yann Sommer, który dwoił się i troił w bramce, no ale niestety, no nie wszystko da się obronić.
No ale tu widzimy, że to jest nie pierwszy przypadek nawet w tej fazie Ligi Mistrzów, że nie działa system, gdzie brakuje tego czołowej dziewiątki w zespole, który zawsze na nią grał.
Mhm.
Bo w W Napoli był podwieszony Elmas na dziewiątce cofniętej, a tutaj też nie było napastnika, bo Czupo był kontuzjowany, Millera nie było, więc grali chyba z Serge'em Gnabrim na wysuniętym napastniku i okazje jakieś tam były, bo to nie ma co mówić, w pierwszej połowie na spokojnie to Bayern mógł prowadzić, wiadomo, Rodri zrobił cudo z lewej nogi, ale to na spokojnie mogła być nawet połowa dla Bayernu, bo były okazje, Musiala tam miał praktycznie stuprocentową sytuację, ale Ruben Dias nagle się okazało, że szpagaty umie robić i wybronił piłkę gdzieś na piątym metrze.
Piękna brama.
I brakowało takiego typowego wykończenia, takiej chłodnej głowy, a potem to, co zaczęło się dziać z tyłu z Dayotem Upamecano na czele, bo bramka na 2-0. To jest chyba błąd Dayota Upamecano, gdzie wdał się w dribbling i potem tak,
No i Bernardo Silva, <laughs> najniższy chyba na
No.
i Haaland
boisku.
Jakaś abstrakcja właściwie.
Haaland wrzutkę na Bernardo Silva, potem tylko dokończenie tutaj wszystkiego po asyście Johna Stonesa, którego też trzeba pochwalić za bardzo dobrą postawę, jeśli chodzi nie tylko o defensywę, ale z przodu.
Haaland wrzuca na Bernardo Silva.
Nie mówię tylko o główce, ale o wyprowadzaniu piłki, bo widać, że ten zawodnik od zawsze miał jakieś takie predyspozycje do wyprowadzenia piłki takiego bardzo dobrego do drugiej albo trzeciej linii, a tym bardziej wydawało się, że on gra na szóstce jako trzeci, a nie jako środkowy obrońca i to pomogło na pewno, jeśli chodzi o zdominowanie środka pola Bayernu, który zawsze był tym najmocniejszym punktem i tym kolektywem, który najciężej było zgnieść, a w tym meczu ani Gorecki, ani Kimmicha nie zauważyłem.
Mhm.
Tak naprawdę pierwsze 25 minut można byłoby powiedzieć, że było pod dyktando Bayernu. Później już po tej straconej bramce tak naprawdę było tylko bicie głową w mur. To tylko tak naprawdę jedyną osobą, która coś próbowała w ataku, to był Leroy Sané, który tam próbował strzelać z dystansu, raz nawet był blisko strzelenia bramki.
Mhm.
Ale no myślę, że te 3-0 to i tak jest najniższy wymiar kary, jakie City tutaj zastosowało wobec Bayernu. Jeszcze Julian Alvarez miał chyba dwie lub trzy bardzo dobre sytuacje. No popisał się znowu Yann Sommer. No i co? No raczej nie widzę szans na przejście Bayernu dalej.
No City teraz ma po prostu wszystko. Wiadomo, już oni od dobrych kilku lat są co rok stawiani jako jeden z faworytów do wygrania tej Ligi Mistrzów. Nigdy się to jeszcze nie udawało. No Pep Guardiola już siedzi chyba z 7 lat w tym City i cały czas tą Ligę Mistrzów próbuje wygrać. Zawsze czegoś brakuje. On z reguły, uważam, trochę przekombinowywał w tych najważniejszych meczach. Tutaj postawił na pewność, po prostu pewność, chociaż jak zobaczyłem składy i mówię trzech obrońców, to mówię Pepunio, co się dzieje? Mówię, skąd znowu te zmiany? Ale jak widać, to dlatego on jest na tej ławce, a nie ja, bo on wie, jak tutaj 3-0 Bayern wysłać do domu.
No nawet może nie kombinował, Ale po prostu zawsze jak już dochodziło do tych ważnych meczów City, to był błysk geniuszu rywala, jak na przykład Rodrygo w zeszłym roku, te dwie bramki, no wspaniały występ.
Mhm, dokładnie.
Ale właśnie tak jak mówisz, w City zawsze czegoś brakowało, teraz wydaje mi się, że są najbardziej kompletnym zespołem, bo jak nie było obrony, to był Sergio Aguero z przodu, a jak później nie było napastnika, to była obrona. Teraz jest Erling Haaland, jest świetna defensywa, no na pewno są na pewno dużym faworytem do wygrania.
Dokładnie. Genialna pomoc. Wszystko.
No i taką wisienką na torcie myślę, że będzie mecz Realu z Chelsea.
Nawet myślę, że największym na ten moment.
Real niesiony tym zwycięstwem w El Clasico nie zatrzymuje się, pewnie pokonuje The Blues 2-0.
Ja bym określił to, że ten mecz podzielił nam chłopców i mężczyzn na dwie grupy, bo tutaj Real pokazał, że jest zespołem dojrzałym po prostu i że Liga Mistrzów to jest ich podwórko, a Chelsea... Czy ktoś oczekiwał wygrania tego spotkania przez nich, szczególnie jeszcze na Santiago Bernabeu? No byli poniekąd spisani na porażkę, ale wiemy, że ten zespół to jest chyba najbardziej nieprzewidywana ekipa w tym sezonie ze wszystkich, bo oni mogą mieć mecz, gdzie zagrają jak z nut wybitnie i popędzą kogoś naprawdę mocnego, a po chwili stracą punkty ze spadkowiczem. Więc to jest to, ta chimeryczność taka, ale Real to jest pewniak. Real w Lidze Mistrzów to jest pewniak, wiadomo, w lidze można pogubić punkty, jak powiedzmy ostatnio z Villarrealem, ale przyjeżdżamy tutaj na Santiago, Liga Mistrzów, Chelsea przyjeżdża 2-0 do domu i nie ma za dużej dyskusji.
No tutaj racja, no jakby na Chelsea chyba tylko najbardziej zagorzali fani liczyli, bo i nie liczyliśmy na nich w rewanżu z Borussią i nie liczyliśmy w ogóle w tej fazie, a tym bardziej gdy Chelsea gra jakoś niepewnie, tam większość zawodników grało strasznie elektrycznie, po niektórych można zauważyć, że naprawdę to są klasowi zawodnicy i niektóre z transferów naprawdę, jeśli nie teraz, to w przyszłości na pewno się zwrócą, bo na pewno wyłonił mi się Enzo Fernandez, który naprawdę pokazywał, że jak na bardzo młodego zawodnika, to jednak ma to już klasę i tą pomoc w Chelsea będzie trzymał, ale to było tylko 2-0, bo nie dość liczyć też czerwonej kartki Chilwella, która jest dla mnie do tej pory niezrozumiała, bo to, co zrobił Ben Chilwell, to jest jakiś żart, bo tam na spokojnie była możliwość wybronienia tej sytuacji bez nawet faulu, bo oprócz niego było jeszcze dwóch obrońców Chelsea, a myślę, że dwa kroki by nawet wyprzedził Rodrygo, a złapał go za rękę, Rodrygo to bardzo skrzętnie wykorzystał, położył się i to jest od razu czerwona kartka, bez żadnej dyskusji.
Mhm. Plus bramkarz oczywiście. Mhm.
Tak.
A potem ciężko też przesunąć, gdy w formacji z wahadłowymi odpada ci wahadłowy.
Ale Co do tej sytuacji z Benem Chilwellem, to on tak naprawdę starał się ratować błąd Marka Cucurelli, który nie wiem dlaczego, ale jak zobaczyłem go wystawionego na lewej środkowej obronie, gdzie mu bliżej chyba do lewego pomocnika takiego wahadłowego niż środkowego obrońcy, to uśmiechnąłem się i wiedziałem, że raczej Rodrygo sobie skrzętnie wykorzysta tą słabość Chelsea.
Niekoniecznie, bo on w Brighton... On za taką porządną kasę z Brighton przychodził właśnie głównie jako ten lewy środkowy obrońca i on najlepsze mecze rozgrywał na tej pozycji. I myślę, że też mocno pod tym kątem Chelsea go ściągnęła, żeby całą tą lewą stronę, zarówno jako ten obrońca, jak i wahadłowy mógł im zapełnić. Ale to też nie jest taki sezon w jego wykonaniu, jaki sam by sobie zażyczył. Tylko że jest jeszcze inna para kaloszy. No, wymieńcie mi trzech piłkarzy Chelsea, dla których ten sezon się układa tak, jakby chcieli.
No.
Chyba Kepa, bo odzyskał miejsce w bramce.
Enzo faktycznie przyszedł, to jest jego pierwszy sezon w Premier League i on trzyma poziom i on się faktycznie wyróżnia na tle tej Chelsea. Mamy Kepę, bo wrócił do bramki na stałe.
No i mamy, znaczy na pewno możemy powiedzieć, że, bo problem też jest taki, że ci zawodnicy klasowi, którzy nawet dobrze grali w tym meczu, to byli kontuzjowani albo są kontuzjowani, albo pewnie zaraz będą kontuzjowani, bo Reece James ma formę, ale jest co chwila kontuzjowany.
Mhm.
Wiecznie, no.
N'Golo Kante wrócił i pierwszą połowę zagrał bardzo dobrą i po powrocie gra świetnie, tylko nie na dużo mu to wystarcza, bo problemy ma takie, że 60 minut i do boksu, gdzie to był gość, który potrafił biegać 120 bez żadnego problemu za każdym po kolei, gdzie no właśnie, a przecież to jest niesamowita statystyka, że on gra chyba piąty mecz pod czteroma różnymi trenerami w tym sezonie, więc to jest duży pech, że gość w takim wieku, gdzie on ten prime ma po 27 czy 8 roku życia, dzieją się takie rzeczy ale myślę, że Kante wróci i z Enzo mógłby naprawdę fajny duet w środku zrobić.
No właśnie. I potem jeszcze z truchcikiem do domu z Santiago. Mhm.
Mateo Kovacic był kompletnie niewidoczny w tym spotkaniu. Zawsze mam wrażenie, że jak Kovacic gra z Realem, to bardziej cały czas jest po stronie Realu, bo nigdy nie widziałem, że Mateo zrobił cokolwiek dobrego, a nie gramy pierwszy raz jakby z Chelsea, bo sezon temu też było to samo.
Tak naprawdę podsumowaniem sezonu Chelsea niech będzie to, że prawie 1/4 punktów ligowych zdobył Thomas Tuchel, który został zwolniony we wrześniu.
No i że Erling Haaland ma w lidze więcej bramek od całej Chelsea. Więc tutaj nie jest to najlepszy sezon w wykonaniu The Blues i to bardzo delikatnie mówiąc.
No właśnie.
I dlatego też tym bardziej rozumiem te podpisanie Lamparta na pół roku, bo trener poważny, czytaj Luis Enrique lub Julian Nagelsmann, wiedzieli, że wsiadanie na tym etapie do tak tonącego statku może od razu negatywne światło na nich postawić. Dlatego tutaj zdecydowanie lepszym rozwiązaniem było im poczekać sobie te pół roku, niech te Chelsea się Nie, inaczej, niech nie może poukłada, ale niech skończy sezon chociaż i z zerowym kontem, z czystą kartą wejść właśnie tam od tego sierpnia bodajże w nowy sezon.
No ale spójrzmy na to, że i Bayern, i Chelsea zmieniło teraz trenerów w takiej kluczowej fazie sezonu, no i są tego efekty, no.
No tak, jest jak jest.
Panowie prezesi, zastanawiajcie się teraz. <laughs> Dobrze, zajrzyjmy jeszcze może do Ligi Europy, bo tam Manchester United fantastycznie się sfrajerzył.
<laughs> I to bardzo dobrze powiedziałeś.
<laughs>
Wrócił mój ulubiony Harry Maguire. Harry Maguire od razu pokazał klasę.
I od razu o sobie przypomniał.
No tak, właśnie już zbyt cicho było, tak? Już kibice prawie, że zdążyli zapomnieć.
Nawet go polubili może.
Tak, Harry wchodzi przy 2-0, schodzi przy 2-2 i Harry zadowolony, bo parę minut złapał w Lidze Europy.
Historia chyba nie do powtórzenia, bo jeśli teraz jeszcze Sevilla u siebie zdobędzie bramkę i przejdzie z Manchesterem United, na co nie stawialiśmy kompletnie, bo mówiliśmy, że to nie jest sezon Sevilli, że Sevilla jest słaba w lidze, ale że zawsze mieliśmy to na względzie, że Sevilla zawsze na Manchester United potrafiła się nastawić i naprawdę bardzo dobrze zagrać, ale nie myślałem, że to Manchester United zagra za Sevillę i gdy na Flashscorze widziałem 2-2, gdzie były obie bramki jeszcze zapisane dla zawodników Sevilli, mówiłem, no to słabo, no dali sobie wcisnąć w końcówce, ale jak zobaczyłem dwa gole samobójcze, to już jest w ogóle inna historia.
Inaczej to zupełnie wygląda. I widzisz, to jest też to, co mówiłem jakiś czas temu, że gdy Barcelona grała z United, to w Barcelonie nie było czterech kluczowych piłkarzy. A teraz w United wystarczyło, że wyleciał Marcus Rashford i już jest problem. I tylko jeden zawodnik tak naprawdę. A wiemy, że w rewanżu na pewno już nie będzie Bruno Fernandesza za żółte kartki. I pod znakiem zapytania jest występ Lisandro Martineza, który był znoszony przez kolegów z reprezentacji z boiska.
Erik ten Hag mówił, że Marcus ma być gotowy i myślę, że dla Ten Haga będzie jakby, jak to nazwać? Na pewno problem z przodu, no bo jeśli przy 2-2 dwa gole strzela Marcel Sabitzer, to znaczy, że coś jakby działa, tylko ktoś kogoś zastąpił nie tam, gdzie trzeba, bo jeśli to Marcel Sabitzer ma być katem Sewilli, to myślę, że drugiego takiego występu nie powtórzy, bo to był gość, który i tak nawet po tym wypożyczeniu kojarzy mi się tylko i wyłącznie z ławką.
Coś się zacięło trochę.
Wiadomo, kreował przód Manchester United, ale potrzebują gościa, który na pewno będzie to kończył, bo Marcel Sabitzer... No, nie wyobrażam sobie, żeby Marcel Sabitzer strzelił gola jednego gola przez najbliższe 10 spotkań.
Mhm.
No jednak przychodzi Marcel Sabitzer, który totalnie nie odnalazł się w Bayernie, trenerzy nie znaleźli dla niego miejsca. No po prostu był... Bayern chyba go kupił tylko po to, że... Znaczy kupił go z tego względu, że była niska cena jak za tak klasowego pomocnika. I pewnie od razu był rozpatrzony w kategorii zmiennika dla Gorecki lub Kimmicha. No totalnie się nie odnalazł. Tutaj w United wczoraj dwie brameczki. Widać, że chyba podoba mu się ta angielska piłka.
No ale tak jak mówicie, no brakuje tej jakości widocznie w ostatnich meczach z przodu i no na pewno Erik ten Hag będzie musiał coś nowego wymyślić.
No jest zadyszka w tym United, ewidentnie, tam już kibice Czerwonych Diabłów już sobie przypisywali wielką walkę o mistrzostwo, już była podnieta, bo tutaj dwa razy dobry mecz z Barceloną, w lidze sobie radzili super przez pewien moment. Marcus Rashford po mundialu jak wrócił, to walił bramę za bramą, najlepszy na świecie w swoich tam powiedzmy tych 5 minutach, jakie miał fajne po mundialu. A teraz powoli już wraca stare, dobre United, tak, tutaj
No chyba trochę Liverpool ich <laughs> wyhamował tym 7-0.
tak mi się wydaje, że trochę im podciął skrzydła.
Dobrze, no to może jeszcze tak już na koniec wspomnijmy sobie jeszcze o lidze konferencji, w której
Leszek.
nasz Lech Poznań, nasza polska duma, no niestety wczoraj z ciężkim rywalem, z Fiorentiną, nie poradzili sobie piłkarze.
No niestety, no wyszedł tutaj na pewno brak Bartka Salamona, bo Bartek Salamon jednak to była tak kluczowa postać w defensywie rywala, a on nawet jak został dowołany do reprezentacji Polski, to pokazał, że jest to środkowy obrońca naprawdę na takim solidnym europejskim poziomie, że to nie jest jakiś tam byle placek i ta dziura, która po nim została, została genialnie wykorzystana przez zawodników z Florencji. Lech trafił też trochę słabo w losowaniu, bo oprócz Fiorentiny to każdy rywal tam z jakimiś tam swoimi problemami się boryka. Raz do przodu, raz do tyłu, a Fiorentina jedzie wszystkich jak leci. Tam są prawie same zwycięstwa, tam chyba od praktycznie 2 miesięcy w lidze, czy od miesiąca, czy półtora, no już mniejsza o to, ale ogólnie ostatnie mecze.
W każdym razie jest po prostu w gazie.
Tak, no w mega gazie jest ta ekipa, więc tutaj było wiadome, że to będzie mecz ciężki. Dla Lecha najlepiej, jakby to był mecz jak najdłużej na 0-0 i a nuż coś ukuć. No ale po 4-0 u siebie to już chyba nie mamy na co liczyć.
4-1.
4-1 dokładnie.
4-1, przepraszam.
No jak się traci bramkę w czwartej minucie, to na pewno cały plan, że tak powiem, się rozjeżdża.
Mhm.
No to chyba Lubomir Szatka był piłkarzem, który zastępuje Bartka Salamona, bo on zawsze grał z Miliciem.
Tak, na pewno. Tak.
No i widać było, na pewno gdyby chociaż władze Lecha dostały tą informację o dyskwalifikacji, nie wiem, z tydzień przed meczem, można byłoby jeszcze dostosować
Nie no, szat.
Mhm.
taktykę, żeby ten Szatka trochę pograł, się coś ograł. A tutaj po prostu szef defensywy wypada przed takim ważnym meczem, tak naprawdę parę godzin przed meczem.
Dzień meczowy.
Ciężko jest znaleźć zastępstwo do takiego piłkarza jak Bartek Salamon. Jednak to jest gość z jakąś tam europejską przeszłością, nawet w Milanie był.
No tak, w Milanie był.
Dosłownie był, <laughs> bo nie zagrał ani jednego meczu.
No.
Ale był.
Ale jakby no, to też jest żartem taka decyzja podejmowana też dokładnie przed samym meczem, bo o próbce A było wiadome wcześniej, zawsze się czeka do tej próbki B, są jakieś komplikacje z tą próbką B i dlatego ta decyzja została podjęta, ale to też no, Lubomir Szatka tydzień czy 2 tygodnie temu grał w rezerwach Lecha Poznań w meczu, gdzie to też rezerwy Lecha Poznań z 7 zawodników grających stale w Ekstraklasie, ale nie da się w takiej fazie rozgrywek zastąpić gościa, który nie dość, że w Lechu się wyróżniał, to na kadrze się wyróżnił i To jest środek obrony,
<laughs>
To jest szef, pan profesor w obronie.
ale no Lubomir Szatka rok temu, 2 lata temu też się wydawał niezastąpiony dla Lecha, a teraz siedzi.
Robercikowi się pewnie dalej po nocach śni Lubomir. <laughs>
A no oprócz tego, no to wiadomo, brak Bartosza Salomona na pewno będzie tutaj wypominany, że jest winą tej czwórki, ale Filip Bednarek kompletnie. Nie wiem, jakby zdarzały mu się występy lepsze, gorsze, ale bramka na 2-1 nawet to coś takiego, co wydaje mi się, że gdyby się nie rzucił, a zrobił krok do boku i wyciągnął ręce, to by piłkę złapał. Tylko no, sytuacja taka, a nie inna, decyzja też taka, a nie inna. Pierwsza bramka to też duży pech, ale już potem, jak po tej drugiej bramce oni wrócili z szatni, sypnęło totalnie, przyszedł jeszcze, wszedł z ławki Jonathan Ikone, jak zaczął bujać skrzydłami, to myślę, że do tej pory się w głowie
Mhm.
No, mam wrażenie, że od czasów Jasmina Buricia jest jakiś problem w Lechu z bramkarzami.
kręci.
Był ten Mickey van der Hart chyba, Filip Bednarek, no był Rudko, który no, <laughs> grał tak fatalnie, że się go pozbyli chyba po pół roku.
Mhm, jest dalej.
No i tak naprawdę nie ma takiego pewniaka w bramce Lecha. Jakby na przykład mieli bramkarza typu Kovačević z Rakowa, na pewno ta defensywa byłaby bardziej stabilna.
No też trzeba na to patrzeć, że na rewanżu przynajmniej tak z 45 minut, żeby kibice Lecha się odwrócili, bo jeśli strzelamy bramkę przy tym, jak cały stadion na to nie patrzy, no to może lepiej będzie, jak całe trybuny się odwrócą, bo robić Poznań przy bramce na 1-1, gdzie dla Lecha to chyba było jakieś święto narodowe, że ja już myślałem, że przy tym 1-1, że to może być bardzo ciekawe spotkanie, że
Mhm.
Ja tak samo.
zacznie się bicie w jedną i drugą stronę, bo akcja marzenie, no wrzutka, zgranie głową, bardzo inteligentny Ishaka i wolej, który idealnie się zmieścił w siatce, ale jak już potem sypnęło, to tylko trzeba było się modlić, żeby nie skończyło się więcej, no.
Powiem tak, wstydu nie ma jako tako, bo ta jedna bramka i tak była ze spalonego. Tak naprawdę powinno się skończyć to 3-1, niczym Polska z Francją, więc no widać, że ten futbol europejski jest jeszcze bardzo daleko od Polski i prędko tutaj nie, że tak powiem, nie przybędzie. Ale myślę, że Lech na pewno tak samo jak z Villarrealem. Pierwszy mecz przegrali, a w drugim bardzo walczyli i myślę, że też we Włoszech sobie poradzą całkiem nieźle.
Mhm. Jakąś renomę.
Myślę, że będzie to koniec europejskiej przygody, ale myślę, że Lech pożegna się z honorem.
Nie no, trzeba na pewno Lecha bardzo docenić i mega pogratulować, bo myślę, że jak oni wchodzili do tej Ligi Konferencji, to nikt nie oczekiwał, że oni wylądują w ćwierćfinale i że odpadną dopiero z Fiorentiną. I to z Fiorentiną w takiej formie. Więc mega szacunek dla Lecha, dla całej roboty, jaką zrobili w tych europejskich pucharach. No bo nie oszukujmy się, już dawno nie mieliśmy ekipy, która by tak daleko zaszła.
Lepiej odpaść z Europy w kwietniu niż w lipcu.
Otóż to.
No tym bardziej, że no Lech jakby podczas tego, kiedy spadł do Ligi Konferencji, był w fatalnej formie i nikt nawet nie stawiał na nich.
No.
Ale tutaj się trochę przyfarciło, Djurgårdens i teraz no co?
Villarrealowi trójkę wrzucili, to czemu mieliby tego nie zrobić Fiorentinie?
Jest to na pewno dość optymistyczne podejście, ale nie jest to niemożliwe.
Bardzo.
Już nie takie mecze przecież futbol widział.
Oczywiście. Dobrze, dziękuję wam bardzo za opinię ekspercką, a i wam, drodzy widzowie, za oglądanie. Zostawcie swój komentarz, dajcie lajka i obserwujcie nasze social media. Na razie.
Ja.